Chcieliśmy pozwolić sobie na pewną poufałość w stronę naszych widzów, z racji tego, że nasza społeczność jest póki co mikroskopijna, chociaż dla nas 15 osób to i tak jest bardzo dużo.
Mhm.
Więc odniesiemy się bezpośrednio tym filmem do komentarza niejakiego Klausa for Bimbermana. Jeżeli dobrze pamiętam, to...
No to możemy sprawdzić konkretnie.
Znaczy, to raczej było to, ale na pewności pozdrawiamy, dziękujemy za komentarz, nagrywamy.
Tak, pozdrawiamy za komentarz, dziękujemy. Proszę o film z argumentacją, dlaczego Austria wygra. Proszę bardzo, to jest film z argumentacją, czy Austria faktycznie jest dobra. Tak.
Czy Austria faktycznie ma szansę na wygraną?
Tak.
Słuchajcie, no. Reprezentantki Austrii nie słuchaliśmy wcześniej, więc to jest nasze pierwsze zetknięcie z tym utworem. Nie widzieliśmy żadnych lików ani nic takiego.
W ogóle myślę, że większość utworów, bo to będzie myślę cała seria zrobiona, to jest pierwszy z niej, pierwszy odcinek z niej.
Tak. Będzie losowa, bo to nie będzie jakoś usystematyzowane na zasadzie, że...
No tutaj akurat widz chciał, więc jako pierwszy pójdzie.
Dokładnie. No tak jak mówię, no integrujemy się z wami w jakiś sposób.
Dokładnie. W ogóle, kto to śpiewa? Kaleen.
Kaleen.
Ice running through my veins. You just did it again. Go, 'cause
Skojarzyło mi się z Kaskadą trochę, lata 2000, taki klimat, nie?
Dokładnie, ty też mi trochę tak zaleciało, że takie kurczę, jakbym gdzieś już to słyszał, takie vibe'y chociaż, no nie?
No, dokładnie, ale dawaj dalej.
Coś w tym stylu.
I can't be your friend. I'm cold, but this is not the end. So I go, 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 where them broken hearted go. No one knows a thing about my heart, it's so
Szczerze, cały czas mam takie wrażenie.
wanna dance it off alone.
Jestem ciekaw refrenu, no nie?
No dobra, no.
We'll never know. When the darkness hits and we can't be saved, we run the dum dum da, we will rave. When
Co Kaskada robi w 2024? Oj.
Ale poczekaj, to chwytliwe dam diram tam, które tam gdzieś tam można zapamiętać.
Tak trochę z K-popu mi się skojarzyło, no nie? Tam są takie właśnie
No, one mają takie ram, pa pam, pa pam, albo jakieś takie...
rampi pom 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 <laughs> i tego typu rzeczy.
No nie, no dobra, nie rampi pom pom.
No dobra.
Dobra.
Ram pam pam.
hearts are burning, we feel no pain. We run the dum dum da, we will rave. We run the dum dum da. We run the dum dum da, we will rave.
Nie no, całkiem spoko utwór, powiem szczerze. Mówię, ale kojarzy mi się właśnie z taką elektroniką z początku lat 2000 właśnie, co jest...
Tak. Właśnie, bo... No dobra, dokończ.
Co ma swój klimat, no i teledysk, no mówię, dla mnie wizualne rzeczy są drugorzędne, bo i tak inaczej to będzie wyglądać na występie na żywo, nie?
Znaczy tak, chodzi o to, że to inaczej, dokładnie, no raczej...
Znaczy podejrzewam, że będą jacyś tam tancerze.
Chyba że wyjdzie pięciu chłopów <laughs> muskularnych i zaczną opony przerzucać, no nie wiem, no.
No nabitych, nie? Naoliwionych może, ale będą, podejrzewam, że jakieś chłopy będą tańczyć, bo to brzmi jak utwór, gdzie...
Tak naoliwionych. <laughs> Chłopy będą tańczyć.
<laughs> Dokładnie, to brzmi jak utwór, gdzie może być właśnie dużo...
To jest utwór <laughs> dla tańczących chłopów, po prostu.
Nie dla tańczących chłopów, tylko który będzie zawierał.
Do tańczenia dla chłopów, w ten sposób.
Dobra, <laughs> lecimy dalej. Trochę coś w tym jest, no.
Dobra. A, co jeszcze? Właśnie byłem ciekaw, jaki to będzie refren.
No.
I okazuje się, że to jest taki, no, pójście po prostu w taką technoelektronikę po prostu, no nie?
No tak.
Co myślę, że ostatnimi czasy, po prostu, że coraz częściej są na Eurowizji właśnie tego typu utwory.
Jestem... Znaczy elektronika już tam się przebijała do dłuższego czasu.
Tak, tylko chodzi mi o to, że jakby są właśnie utwory, gdzie, wiesz, nie ma wokalu, tylko po prostu jest dużo faktycznie tego instrumentalu, że tak powiem, no nie?
A, że dzieje się ta instrumentalna warstwa.
No, bo zauważ sobie, jeszcze cofnę, ile tu jest jakby śpiewu, a ile jest faktycznie samej muzyki.
Mhm. Ale tym się charakteryzują te utwory właśnie, takie densowo-elektroniczne.
Mhm. Tak. Tylko chodzi mi o to, że zobacz, jak to się... No nie, wydaje mi się, że jeszcze z 10 lat temu aż tyle takich nie było.
No było, oczywiście, że było.
Nawet... No dobra. Ale myślę, że znacznie mniej.
A najwięcej to było wtedy właśnie, kiedy była Kaskada, było Groove Coverage.
Tak? Były wtedy na Eurowizji?
No.
To ja już nie...
Nie wiem, czy na Eurowizji akurat, ale na...
A to no to słuchaj, to ja mówię stricte o Eurowizji. Ja nie mówię, że teraz taki utwór.
Aha, okej. Ale Kaskada też była na Eurowizji chyba któregoś roku, wiesz?
Nie wiem. Dobra, to już nie mówmy o Eurowizji.
Nie chcę być...
I just wanna forget about everything we said and the demons in my head. So I go, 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 where the broken hearted go. No one knows a thing.
Nie no.
Nie no, to jest taki powrót do lat 2000 właśnie z tym utworem. Ma swój klimat, no.
Tak. Znaczy myślę, że właśnie na pewno chwytliwy.
I jest energiczny, to też jest spoko, dlatego myślę, że...
Jakby w swoim gatunku właśnie takiego pop elektroniki jest dobry. Myślę, że jest dobry.
No, tylko że takich utworów było dużo już, po prostu. W tych popowo-elektronicznych. Znaczy nie popowo-elektronicznych.
Znaczy inaczej, ogólnie było dużo, ale czy na Eurowizji było dużo takich?
Tak. Myślę, że...
Myślę, że nie. W sensie właśnie myślę, że na Eurowizji właśnie wkraczamy, moim zdaniem, w taki czas, że właśnie coraz częściej takie utwory się po prostu przebijają do Eurowizji, że to już nie jest tylko, że tak powiem, wiesz, tych wszystkich ballad, takich innych, takich rzeczy.
No, balady miały swój złoty czas od 2000 chyba tam, nie wiem, 14.
Tak.
Ale dobra, <clears throat> lecimy dalej.
When the darkness hits and we can't be saved, we run, dee dum dum da, we will rave. When our hearts are burning, we feel no pain.
Kaskadą bardzo zalatuje właśnie.
No jest We Will Rave, nie? Więc w sumie sam ten.
Jeszcze liczę na coś, że jeszcze właśnie, wiesz, będzie takie przedkońcowe takie jeszcze podbicie, wiesz, co chodzi.
Wiem, takie małe zaskoczenie, nie? Tak jak na przykład w Karmie było ta wstawka rapowana.
Mhm. Bo jeśli nie będzie, trochę się zabiorę. Okej.
No czekajcie, czekajcie. No dzieją się rzeczy, w sensie instrumentalne, tak? Wiesz co, ja myślę, że możliwe. To już koniec? Nie. A, powtórka.
Nie, no, ostatni refren. Właśnie sobie jedną rzecz uświadomiłem.
No.
Ale to już a propos może przyszłych nagrań, że powinniśmy ciszej odsłuchiwać, żeby nam nie zalatywał dźwięk na mikrofon, bo w tym momencie chyba nie będę w stanie tego oddzielić. W momencie, kiedy mówimy, kiedy leci utwór.
Aha. Okej, dobra. No więc zobaczymy później.
Ewentualnie dodam napisy, może żeby było wiadomo, o czym mówimy, no nie?
No dobra.
Podsumujmy.
Tak, podsumowując. Moim zdaniem nie wygra Eurowizji. <laughs> Niestety, z całym szacunkiem.
Nie, nie wygra. Co jeszcze? Chociaż miałem powiedzieć, że też nie eurowizyjny jak Luna, ale jednak myślę, że ma trochę takie zacięcie jednak właśnie festiwalowe, że tak powiem.
Nie, no ma taki fajny vibik, no dokładnie. Festiwalowe ludzie będą się przy tym dobrze bawić i ja myślę, że
Mhm. I wśród ogólnie takich utworów też elektronicznych właśnie, co były na Eurowizji, też jest, myślę, że dobry po prostu, no nie?
no
Że były po prostu faktycznie takie bardziej kiczowate, jakieś takie, że słuchałeś, o Jezu, no.
tak. Już teraz nie przypomnę sobie, które to było, ale pamiętam, że
No na pewno były, że wiesz, jakby jak już ktoś wystawia elektronikę na Eurowizji, to już patrzysz, o Boże, tyle tego w radiu leci, a oni jeszcze coś gorszego.
musiałbym sobie zrobić powtórkę z niektórych rzeczy. Ale ogólnie propozycja jest ciekawa, więc w swoim gatunku na pewno.
Na pewno wejdzie do finału, to na pewno.
Czy zawojuje jakoś? No tak, też myślę, że się. Chociaż.
Wejdzie na 100%.
No dobra, okej. Też bierzcie pod uwagę to, że to jest pierwszy utwór, którego słuchamy w ogóle poza Luną, więc też nasz odbiór jest troszeczkę niczym nie zmącony, że tak powiem jeszcze.
Mhm.
Ale propozycja ciekawa, no. Może nie wygra, ale myślę, że może być wyżej niż Luna. Też zależy od tendencji.
A, właśnie. I myślę, że jakby po każdym...
Ostatecznie podsumowanie. Lepszy niż Luna, gorszy niż Luna. Twoim zdaniem?
Poczekaj, bo chciałem powiedzieć, że jakby będziemy sobie robić aktualnie, myślę, że po każdym odcinku, taką tabelę, gdzie będziemy jakby tutaj ustawiać każdego reprezentanta.
Mhm.
No wiadomo, aktualnie to jest pierwszy utwór, jaki słyszeliśmy, poza Luną.
Mhm.
Myślę, że Luny tam nie będziemy Ustawiać.
Nie no, jak to nie?
No dobra, później pomyślimy.
No wszystkich to...
W każdym razie, że to jest jakby pierwszy utwór, który ląduje na naszej tabeli, który jest no, na pierwszym miejscu, bo jest pierwszy słuchany i nie ma na razie konkurentów, więc później to będzie, wiadomo, przesuwane.
No tak, no jak się pojawią...
No i myślę, że każdego po prostu, każdy utwór, który będziemy sobie słuchać, będziemy sobie właśnie na tej tabeli ustawiać i przesuwać, w zależności od tego, czy jest fajniejszy, czy gorszy.
Mhm.
No i jeszcze właśnie na końcu to, co właśnie powiedziałeś, że
No, czy lepszy, czy gorszy niż Luna? Naszym zdaniem. Subiektywnym totalnie. Nikt nie. Dobra.
lepszy, po prostu lepszy. <laughs> No.
Tak, lepszy.
No i tyle.
I tyle. Dziękujemy ci za komentarz, drogi Klausie.
Dziękujemy. Ale to, co napisałeś, że czy wygra? Nie wygra.
Nie, nie wygra. No, znaczy nie ma się co oszukiwać.
Nie wygra.
No, tak samo jak niektórzy zaklinają rzeczywistość i uważają, że Steczkowska by wygrała. Też by nie wygrała.
Chociaż, kto wie, może możemy być niesamowicie zdziwieni i się okaże, że nie jesteśmy żadnymi ekspertami, bo nie jesteśmy, więc właściwie tak, to nic nie zmienia.
Bo nie jesteśmy. <laughs> Bo nie jesteśmy. Jesteśmy po prostu ludźmi, którzy słuchają Eurowizji i gadają o Eurowizji, no.
Więc nawet jak nie będziemy mieli rację, nic na nas nie macie, także
Także też my ogólnie chętnie sobie z wami pogadamy na różne tematy, nie?
tyle.
Tylko że no liczcie się, że nasza opinia nie jest opinią ekspercką. Tak więc
Dobrze.
subiektywna.
To tyle z tego utworu. Myślę, że po prostu pojawią się kolejne odcinki z tej serii, że
Też myślę, że po prostu takie krótsze, które będą naszą reakcją. Strasznie nie kurczę, nie lubię reaction video, ale
na inne utwory. Także na razie.
dokładnie. Jeszcze raz dziękujemy za komentarz, który nas zachęcił do wysłuchania tego utworu.